We're picture perfect, sweet like candy. I'll be your girl, yeah, I'll be your baby. Picture perfect, barefoot beauty. You stole my heart just like in a movie.
Hej, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was taki typowo makijażowy filmik. Dawno takiego typu filmików na moim kanale nie było, a tego typu filmików na moim kanale w ogóle jeszcze nie było. Nie wiem dokładnie, jak go nazwę, czy to będzie coś w stylu tanio versus drogo, ale ogólnie rzecz biorąc chodzi o to, że jedną stronę twarzy pomaluję takimi najdroższymi kosmetykami, jakie znajdę w swoich zbiorach, a drugą stronę będę malować ich tańszymi odpowiednikami. I takim oto sposobem makijaż na tej stronie twarzy kosztuje około 1100 zł, a makijaż na tej stronie twarzy około 250-260, więc różnica jest spora, a <laughs> wydaje mi się, że efekt jest niemalże identyczny, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak go osiągnęłam, zapraszam do oglądania. Ok, więc możemy zaczynać. Oczywiście, jak zawsze przed nagrywaniem tego typu filmiku moja skóra musiała się zbuntować i wygląda okropnie. <laughs> Ale postarajmy się tym nie przejmować, nie zwracajmy na to uwagi. Ja sobie zepnę włosy, tak żeby oczywiście mi nie przeszkadzały. Przechodzimy do nakładania podkładów. Troszeczkę się boję, jak to będzie, dlatego że mimo, że podkłady mają takie same teoretycznie wykończenie i jakby założenia, to jednak boję się, że kolorami mogą się trochę różnić. Mam tutaj Maybelline Dream Flawless Nude. Niestety nie możecie go kupić w Polsce, chyba że jest dostępny na jakichś takich stronach typu, nie wiem, e-Zebra czy kosmetyki z Ameryki. Nie wiem, nie sprawdzałam, może kiedyś będzie dostępny. Ja go kupiłam, jak byłam na wakacjach w Londynie i tam kosztował 9 funtów, więc tak mniej więcej przeliczyłam to jako chyba wyszło tam około 50 zł niecałe. Nie pamiętam, jak już to liczyłam, tak czy siak on będzie na tej tańszej stronie, czyli na tej, tak? <laughs> I na tej droższej stronie będzie mój ukochany Nars All Day Luminous Weightless Foundation. Tak. I ja mam go w odcieniu Light 2 Mont Blanc, a on jest w najjaśniejszym odcieniu 10 Ivory. Dobra, więc tak to wygląda. Nałożyłam dwie warstwy obu tych podkładów. Swoją drogą zapomniałam najpierw wstrząsnąć przy pierwszej warstwie tego, ale potem już się poprawiłam. I tak to wygląda. Wygląda to na razie troszeczkę strasznie, bo jeszcze pobrudziłam sobie usta podkładem, ale to wszystko poprawię na końcu, a na razie przechodzę do nakładania korektora. Jeśli chodzi o korektory, mam tutaj <laughs> mojego ukochanego Maca Pro Longwear w odcieniu NC15 i Perfect Stay z Astora w najjaśniejszym odcieniu, <laughs> który mi się starł, ale to jest na pewno coś z Ivory, coś na pewno. Więc tak, muszę sobie przyłożyć, żeby sobie nie pomylić. Cały czas się boję, że nałożę coś drugiego na tę stronę i wszystko pójdzie.
Nie tak, jak powinno. <laughs> Ale dobra, przechodzimy do nakładania. I przy okazji użyję ich też jako bazy pod cienie. Ok, więc korektor już nałożony i ja jeszcze od razu go przypudrowałam. Musiałam to zrobić za kamerą, dlatego że chciałam to zrobić jak najszybciej, dlatego że ten Perfect Stay z Astora nie zastyga tak jak Mac Pro Longwear, więc on mi się zaczął od razu zbierać i nie chciałam, żeby po prostu to wszystko popsuło mi cały makijaż. Używam do właśnie... Zawsze zapominam tego słowa, matko. Ja powinnam sobie je gdzieś zapisać <laughs> i sobie przykleić na statywie, bo przy nagrywaniu zawsze je zapominam. Aby właśnie przypudrować po prostu, zostańmy przy przypudrować, bo nie przypomnę sobie tego słowa. Korektor pod oczami używam pudru sypkiego z My Secret, który mam tutaj otworzony, bo chciałam jeszcze, wiecie, powtórzyć to, co zrobiłam za kamerą, bo nałożyłam go już też na całą tą połowę twarzy, bo zdecydowałam, że jak nałożyłam go pod oczy, to nałożę go już na resztę twarzy, ale nałożyłam go też na tą droższą stronę pod oko, dlatego że ostatnio właśnie używam tak zwanego pieczenia makijażu. Mówiłam o tym w Chit Chat Makeupie, ale Chit Chat Makeupu jeszcze chyba nie ma na kanale, o ile w ogóle się pojawi, bo ja z Chit Chat Makeupami to mam tak, że je nagrywam, ale potem rzadko je edytuję <laughs> i rzadko trafiają na kanał. Ale jest nagrane i tam o tym troszeczkę więcej opowiedziałam. Po prostu polega to na tym, że nakładam grubą warstwę sypkiego pudru. Teoretycznie powinno się to robić gąbką, ja robię to pędzlem, zostawiam go na chwilę, dlatego mam może troszeczkę jaśniejszą okolicę pod oczami teraz, bo mam troszeczkę więcej po prostu go nałożone. A potem go strzepuję i dzięki temu to tak bardziej rozjaśnia tę okolicę pod oczami i korektor mi się po prostu nie zbiera. Nałożę to jeszcze, powtórzę jeszcze to nakładanie, nie mogę mówić, powtórzę jeszcze to nakładanie tego sypkiego pudru na tą stronę twarzy właśnie, a na tą droższą stronę będę nakładać także coś, co nie jest dostępne w Polsce. One Heck of a Blot z Soap and Glory, dlatego że to jest też transparentny puder, więc można to uznać jako właśnie taki odpowiednik. Nie jest taki właśnie mega hardkorowo matujący, tylko właśnie tak ładnie scala ten makijaż. Ok, więc twarz mam już przypudrowaną i sama nie wiem teraz, do czego przejdę, dlatego że jak zauważyliście, teraz robię troszeczkę to w innej kolejności niż zawsze. Najpierw nałożyłam podkład, a teraz będę właśnie nakładać cienie i właśnie nie wiem, czy nałożyć najpierw cienie, czy zrobić brwi, czy wykonturować twarz, sama nie wiem. Może teraz przejdę do oczu, a potem przy konturowaniu coś pokombinuję, więc przybliżę Was i przechodzimy do działania. Przechodząc do cieni, mam już, jak widzieliście, bazę nałożoną, a jeśli chodzi o to, jakich cieni będę używać, to na tej tańszej stronie będę używać zestawu do brwi z Kobo. Właściwie nie wiem, czy oni tutaj jakby włożyli swoje normalne cienie, czy one specjalnie są zaprojektowane do brwi. Nie wydaje mi się, żeby to zrobiło <laughs> jakąś wielką różnicę, ale sprawdzimy.
A na tej droższej stronie będę używała cieni z palety Full Exposure ze Smashboxa. Na początek będę używać z tej paletki Kobo tego środkowego cienia, takiego zimnego brązu. I będę nim zaznaczać załamanie. Do zaznaczenia załamania z palety Smashboxa będę używała tutaj tego cienia. W zasadzie naprawdę wychodzi dość, dość podobnie do tamtego i jest to cień M6, dlatego że one są po prostu tak ponumerowane po prostu w kolejności i wykończeniu. I będę po prostu używała drugiej strony tego samego pędzla. Ok, więc jeszcze troszeczkę dołożyłam tego cienia i teraz będę nakładać ten ciemniejszy, cieplejszy brąz z paletki Kobo, a z Smashboxa palety będę nakładać ten tutaj najcieplejszy brąz. Troszeczkę się boję, jak to wyjdzie i możliwe, że go troszeczkę zmieszam z jakimś innym cieniem, dlatego że on jest odrobinę cieplejszy niż ten z Kobo. Ale zobaczymy. Coś wymyślę. Ok, więc tak to wygląda. Pomieszałam ten brązowy cień ciepły z palety Smashboxa z tym cieniem, który nakładałam wcześniej, tym S6. Ten, który nakładałam, ten brąz, to był S1. I tak, wydaje mi się, że w zasadzie nie ma zbyt wielkiej różnicy, jak patrzę przynajmniej na to w lusterku. Odrobinę to oko jest troszeczkę takie jakby cieplejsze, ale dosłownie ociupinkę. I teraz ten najjaśniejszy cień z paletki Kobo i także niemalże identyczny, może mniej żółty, bardziej biały S4 z palety Smashboxa. Jeśli chodzi o dolną powiekę, to będę używać tych samych cieni w takiej samej kolejności, czyli ten najciemniejszy cień pójdzie tutaj w sam zewnętrzny kącik, ten średni właściwie na całą dolną powiekę i w wewnętrznym rozświetlę tym najjaśniejszym cieniem.
Okej, i tak to wszystko wygląda. Możliwe, że jest odrobinę nierówno, mam nadzieję, że nie, ale powiem wam, że starałam się to jakoś rozcierać, bo jednak nałożyłam to zbyt <laughs> mocno i przy tak mocno roztartym oku górnej powiece ta dolna powieka tak mocno wygląda tak dość ciężko. I chciałam to jakoś rozetrzeć i mam wrażenie, że tutaj sobie narobiłam jakichś braków, gdzieniegdzie te cienie zaczęły zanikać. W ogóle te cienie ze Smashboxa tutaj na górnej powiece zaczęły mi trochę blaknąć, musiałam trochę dołożyć i nie wiem teraz, jak to wszystko wygląda. Poza tym podkręciłam rzęsy i teraz przejdę do tuszów i tusze mi się tutaj podgrzewały w kubku, dlatego że to są tusze, których mam już resztki, ale koniecznie chciałam wam je porównać, bo są do siebie dość podobne. I mówię tutaj o Lash Sensational z Maybelline i Grandiose z Lancome. I tak, przechodzę do tuszowania. Więc tak to wygląda w porównaniu jakby do reszty mojej twarzy. I teraz przechodzę do robienia brwi. Uznałam, że nie muszę jakby tego tak pokazywać z bliska, bo po co? I będę na obu brwiach używała tego zestawu z Kobo, którego używałam też na oczach. Więc tak, <laughs> przechodzę do nakładania. Jeśli chodzi o żele do brwi, to będę używała na tej droższej stronie mojego kochanego żelu z Maca, a na tej tańszej także świetnego L'Oreal Brow Artist Plumper i jego użyję bardzo delikatnie, bo on sam w sobie ma kolor, a ja chyba i tak troszeczkę przesadziłam z podkreśleniem brwi, więc postaram się być naprawdę, naprawdę delikatna, bo nie potrzebuję jeszcze więcej koloru. Teraz pod i nad brew nałożę ten najjaśniejszy cień, który też nakładałam w wewnętrznym kąciku oka tutaj na lewej powiece. I ja teraz nałożę drugą warstwę tuszu i zaraz do Was wracam. Szlak.
Więc dopiero teraz zrozumiałam, że od początku nakładałam tuszę na złe strony i tu powinnam nałożyć Maybelline, a tu powinnam nałożyć Lancome. Kurde. No ale cóż, już za późno i nie będę tego teraz zmywać, bo to nie będzie miało sensu. W gruncie rzeczy oba tusze są bardzo podobne i zresztą zobaczycie to, że rzęsy wyglądają dość podobnie. Na tym lewym oku te rzęsy są grubsze, dlatego że nałożyłam więcej tuszu, dlatego że ten z Lancome już jest po prostu mniej i jest jeszcze w dodatku troszeczkę przyschnięty, więc gorzej się nim tuszuje rzęsy i więcej nałożyłam. Wydaje mi się, że mimo wszystko to nie przekłada się zbytnio na wygląd całego makijażu, więc teraz przechodzimy do konturowania i do konturowania mam niemalże kompletne odpowiedniki, duplikaty. Może nie ten sam produkt, ale jeśli chodzi o kolor, są do siebie bardzo, bardzo podobne, a różnica w cenie jest dość spora. A mianowicie chodzi mi tu o Naked Flushed i zestaw do konturowania z Rimmela, to jest nowość z serii Kate Moss i tak. Tak to powinnam <laughs> trzymać. Ja ten Naked Flushed, ten zestaw mam w odcieniu Native i prezentuje się to w ten sposób. Jedyna różnica taka główna między tymi zestawami jest to, że w tym zestawie Urban Decay ten róż jest matowy i może odrobinkę bardziej neonowy, co widzicie chyba teraz. Tak mi się przynajmniej wydaje. I ten bronzer jest jakby odrobinkę zimniejszy może, ale w zasadzie naprawdę te kolory są się bardzo, bardzo podobne. Naprawdę. Okej, może tutaj to nie wygląda i oczywiście ja nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale <laughs> ja wykręcę tak ręki. Tutaj to bardziej jakby pierwsze od mojego nadgarstka to jest ten zestaw z Rimmela, a tutaj to dalej to jest zestaw z Naked. Są do siebie naprawdę bardzo, bardzo podobne. Ten rozświetlacz jest może delikatniejszy w zestawie z Rimmela. Bronzery, ten z Urban Decay jest bardziej pomarańczowy i jak mówiłam, róże, ten jest delikatniejszy. Ogólnie rzecz biorąc, ten zestaw jest po prostu delikatniejszy, więc wydaje mi się, że będzie lepszy dla właśnie początkujących. Ale tak, przechodzimy do nakładania. Ok, więc kamera mi się rozładowała i musiałam na chwilę przerwać, ale tak wygląda nałożony bronzer. Teraz czas na róż. I będę go nakładała pędzlem Duo Fiber, dlatego że ten róż z Naked Flush jest naprawdę bardzo intensywny i nie chcę sobie zrobić krzywdy. Ok, więc starałam się ten róż nałożyć troszeczkę intensywniej, żebyście widzieli po prostu, że te róże są niemalże identyczne. I troszeczkę dodam mu błysku, jak będę nakładać właśnie teraz rozświetlacz.
Ok, więc żeby jeszcze to wszystko wyglądało identycznie, musiałam dołożyć rozświetlacz Lovely z Silver. Dlatego, że ten z Urban Decay jest jednak intensywniejszy i troszeczkę zimniejszy jakby. I teraz przechodzimy do ust i tutaj także znalazłam dwa bardzo podobne do siebie produkty. I na tańszą stronę twarzy będę nakładała Soft Sensation Lip Color Butter. Starła mi się już nazwa z Astora w odcieniu 011 Feeling Feline i pomadkę Rouge Volupte z Yves Saint Laurent na tą droższą stronę w numerze 27. I ją będę tak bardziej wklepywać, bo ona jest jednak troszeczkę intensywniejsza, to jest, wiecie, bardziej takie masełko do ust, a to jest jednak pomadka, więc ją będę delikatnie wklepywać, żeby uzyskać po prostu podobne wykończenie. Ok, więc tak już prezentuje się skończony makijaż. Miał wyjść delikatnie, wyszło trochę taki bardziej smoky, ale generalnie bardzo mi się to podoba. Dajcie mi znać, czy chcecie więcej tego typu filmików, czy ten film wam się podobał. Mam nadzieję, że wam się podobał. <laughs> I jak zawsze zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, jeśli chcecie dostać powiadomienia o moich kolejnych filmikach. Jeśli ten film wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!